Hejka, tu znowu ja. W poprzednim odcinku prosiłam Was o prezenty na, na moje konto Nika Spacja Star dwadzieścia trzy. W tym odcinku pokażę Wam właśnie taką gazetę Movie Star Planet. <coughs> To jest nowa gazeta na Wielkanoc. Przy tej gazecie dostajemy dwa unikaty plus pięćset y, Star Coins. To jest taka ładna bluzka plus okulary i, i Star Coins. I Star... <coughs> I pieniądze. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, to Star... Nie wiem, Star Coins, nie wiem. No dobrze. To jest właśnie taka gazetka. A i właśnie um, ogłaszam taki fajny konkursik. To są na to tylko, jest na to tylko, no powiedzmy, ogłoszony Movie Star Planet. Jak ktoś chce taki, takie te, te dwie rzeczy, no to mm, niech da mi prezent, jakiś z mojej listy życzeń, albo jakiś fajny prezencik, um, kto mi da najwięcej, albo naj, e, najlepsze prezenty. Dostanie właśnie taki kod. Tutaj piszę gdzieś kod, tutaj gdzieś piszę ten kod. No i właśnie dostanie ten kod. Dostanie ten kod i będzie mógł sobie za darmo mm, dostać takie te dwie rzeczy. A teraz wam trochę powiem o tej gazecie. Tu mamy, tutaj piszę Movie Star, nowość, Movie Star Planet, Movie Star Planet, Movie Star Planet dookoła świata. Właśnie tutaj są takie, a przeczytam wam trochę żartów. O, tutaj są jakieś przepisy na sałatki, soki. Test. A i właśnie tutaj są jakieś takie żarciki. Przeczytam wam, przeczytam wam ten, o, tutaj widzicie ten czarny, widzicie ten czarny, wam przeczytam. Dzieci miały, dzieci miały narysować portret taty. Pani podchodzi do Jasia i pyta, czemu twój tata ma niebieskie włosy? Bo nie miałem łysej kredki. No więc jego tata jest łysy. No więc przypominam, kto chce mieć za darmo, nie musi kupować tej gazety i dostać takie dwa unikaty plus pięćset złotych na Movie Star Planet, na Movie Star Planet. Kup, daje mi prezenty na konto. Nika Star, Nika Spacja Star dwadzieścia trzy, przypominam, mam tak. Wszystko piszę. Nick Star dwadzieścia trzy. To jest taka fajna gazetka. No właśnie, więc zapraszajcie mnie też znajomych, ale proszę o prezenty. Mam y, ósmy level, a ja mam mm, lat, ja mam lat dziesięć. No dobrze, więc